Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 16. Przypowieść o nieuczciwym zarządcy.
Powiedział też do swoich uczniów.
Był pewien bogaty człowiek, który miał zarządcę, a tego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go więc i powiedział.
Dlaczego to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twojego zarządu, bo już nie możesz zarządzać.
Wtedy zarządca powiedział do siebie.
Co mam zrobić, skoro mój pan odbiera mi zarząd? Kopać nie mam siły, a żebrać się wstydzę. Wiem, co zrobię, aby przyjęli mnie do swoich domów, gdy zostanę usunięty z zarządu.
Wezwał więc po kolei każdego z dłużników swego pana i tak zapytał pierwszego.
Ile jesteś dłużny mojemu panu?
A ten odpowiedział.
100 batosów oliwy.
On zaś na to.
Weź swoje zaświadczenia, usiądź szybko i napisz 50.
Potem zapytał drugiego.
A ty ile jesteś dłużny?
Odpowiedział.
100 korosów pszenicy.
On na to.
Weź swoje zaświadczenia i napisz 80.
I Pan pochwalił nieuczciwego zarządcę za to, że roztropnie postąpił, gdyż synowie tego wieku są względem swego pokolenia roztropniejsi od synów światła.
O pieniądzach i właściwym ich używaniu.
I ja wam mówię, czyńcie sobie przyjaciół mamoną niesprawiedliwości, aby, kiedy przeminie, przyjęli was do wiecznych przybytków. Człowiek wierny w najdrobniejszej rzeczy, wierny jest i w wielkiej, a ten, kto w najdrobniejszej jest niesprawiedliwy, niesprawiedliwy jest i w wielkiej. Jeśli więc w niesprawiedliwej mamonie nie okazaliście się wierni, kto wam powierzy prawdziwą? I jeśli w cudzym nie okazaliście się wierni, kto wam da to, co wasze? Żaden sługa domu nie może służyć dwom panom, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego kochał, albo jednemu będzie oddany, a drugim pogardzi. Nie jesteście w stanie służyć Bogu i mamonie.
Temu wszystkiemu przysłuchiwali się faryzeusze, którzy kochali pieniądze, i podśmiewali się z niego. Wtedy powiedział do nich.
Wy jesteście tymi, którzy wobec ludzi przedstawiają się jako sprawiedliwi, lecz Bóg zna wasze serca, gdyż to, co wzniosłe u ludzi, jest ohydą przed Bogiem. Prawo i prorocy, aż do Jana. Odtąd głoszona jest Ewangelia o Królestwie Bożym i każdy się do niego wdziera. Łatwiej zaś jest niebu i ziemi przeminąć, niż upaść jednej kresce prawa. Każdy, kto oddala swoją żonę i żeni się z inną, cudzołoży, i kto poślubia oddaloną przez męża, cudzołoży.
Przypowieść o bogaczu i biedaku.
Był pewien bogaty człowiek, ubierał się w purpurę i bisior i codziennie wystawnie się bawił. U jego bramy zaś leżał porzucony pewien biedak imieniem Łazarz, owrzodziały. Pragnął on najeść się tym, co spadnie ze stołu bogacza, ale tylko psy przychodziły i lizały jego wrzody. Zdarzyło się, że biedak umarł i został zaniesiony przez aniołów na łono Abrahama. Umarł też bogacz i został pochowany. A gdy w Hadesie przechodził udrękę, podniósł swoje oczy i zobaczył z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. Wtedy zawołał:
Ojcze Abrahamie, zmiłuj się nade mną i poślij Łazarza, aby zanurzył w wodzie koniec swego palca i schłodził mi język, gdyż cierpię w tym płomieniu.
Abraham zaś odpowiedział:
Synu, wspomnij, że swoje dobro odebrałeś za swego życia, podobnie jak Łazarz zło. Teraz on doznaje tu pociechy, a ty cierpisz. A poza tym wszystkim, między nami a wami rozciągnięto wielką przepaść, aby ci, którzy chcą się przeprawić stąd do was, nie mogli, ani stamtąd do nas nie przechodzili.
Wtedy powiedział:
Proszę cię więc, ojcze, abyś posłał go do domu mego ojca. Mam bowiem 5 braci, aby im złożył świadectwo, by i oni nie przyszli do tego miejsca udręki.
Abraham na to:
Mają Mojżesza i proroków, niech ich słuchają.
Lecz on odpowiedział:
Nie, ojcze Abrahamie, lecz jeśli ktoś z umarłych do nich pójdzie, opamiętają się.
Wtedy mu powiedział:
Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, pozostaną nieprzekonani.
Księga Psalmów, Psalm 75. Nadzieja pokornych. Dla prowadzącego chór. Na melodię Nie niszcz. Psalm Asafa. Pieśń.
Wysławiamy Cię, Boże, wysławiamy, że bliskie jest Twoje imię, głoszą Twoje cuda. Gdy wyznaczę porę, wówczas ja sam będę sądził sprawiedliwie. Kiedy chwieje się ziemia i wszyscy jej mieszkańcy, ja przecież umacniam jej słupy. Mówię do wyniosłych, nie bądźcie wyniośli, i do bezbożnych, nie podnoście rogu, nie podnoście swych rogów wysoko, nie mówcie z nieugiętym karkiem, gdyż nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z pustynnych gór, ale Bóg jest sędzią, tego poniża, a tamtego wywyższa. Bo w rękach Jahwe jest kielich i wino spienione, pełne przypraw. To wino nalewa, owszem, jego fusy wypiją wszyscy bezbożni ziemi. Ale ja będę głosił na wieki, będę grał na cześć Boga Jakuba. I wszystkie rogi bezbożnych poutrąca, lecz rogi sprawiedliwego będą wywyższone.
Psalm 76. Pieśń na cześć wspaniałego Boga. Dla prowadzącego chór. Do gry na strunach. Psalm Asafa. Pieśń.
Bóg znany jest w Judzie, Jego imię wielkie jest w Izraelu. Jego legowisko znajduje się w Szalem, Jego kryjówka na Syjonie. Tam zmiażdżył płomienie łuku, tarczę i miecz oraz walkę. Ty jesteś olśniewający, wspaniały, z gór pełnych łupu. Odważni sercem, ograbieni, zapadli w swój sen i żaden z walecznych ludzi nie wyciągnął swych rąk. Z powodu Twojej groźby, Boże Jakuba, twardy sen spadł na rydwan i konia. O Ty, Ty budzący strach! I kto ostoi się przed Twoim obliczem, przed siłą Twego gniewu? Sprawiłeś, że z nieba dał się słyszeć wyrok. Ziemia przeraziła się i zamilkła, gdy Bóg powstał na sąd, aby wybawić wszystkich pokornych ziemi. Tak ludzki gniew cię wywyższy, opaszesz się resztką gniewu. Złóżcie śluby Jahwe, waszemu Bogu, i spełnijcie je. Niech wszyscy, którzy go otaczają, złożą strasznemu dary. On ukróca ducha książąt, jest groźny dla królów ziemi.
Drugi list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 3. Dowód apostolskiego powołania Pawła.
Czy znów zaczynamy polecać samych siebie? Albo czy potrzebujemy, jak niektórzy, listów polecających do was lub od was? Wy jesteście naszym listem, napisanym w naszych sercach, rozpoznawanym i czytanym przez wszystkich ludzi, dla których jest jasne, że jesteście listem Chrystusa sporządzonym przez naszą usługę, napisanym nie atramentem, ale duchem Boga żywego, nie na tablicach kamiennych, lecz na tablicach żywych serc.
Charakter posługi Nowego Przymierza.
Taką zatem mamy ufność przez Chrystusa względem Boga. Nie, że sami jesteśmy zdolni przedsięwziąć coś jakby z samych siebie, lecz nasza zdolność jest z Boga, który też uzdolnił nas do bycia sługami Nowego Przymierza, nie litery, lecz ducha, gdyż litera zabija, duch zaś ożywia. Jeśli zaś posługa śmierci, wyryta literami na kamieniach, została zapoczątkowana w chwale, także synowie Izraela nie byli w stanie spojrzeć w twarz Mojżesza z powodu chwały jego twarzy, chwały przemijającej. Czy w ten sposób tym bardziej posługa ducha nie będzie w chwale? Jeśli bowiem w posłudze potępienia jest chwała, o wiele bardziej obfituje w chwałę posługa sprawiedliwości. W tym względzie bowiem nie zostało obdarzone chwałą to, co zostało obdarzone chwałą z powodu chwały przewyższającej. Jeśli bowiem to, co przemija, rozpoczęło się za sprawą chwały, tym bardziej jest w chwale to, co trwa.
Mając więc taką nadzieję, poczynamy sobie z wielką śmiałością, a nie tak jak Mojżesz, który kładł zasłonę na swoją twarz, aby synowie Izraela nie patrzyli na koniec tego, co przemijające. Ale ich umysły przestały być wrażliwe. Gdyż aż do dnia dzisiejszego ta sama zasłona pozostaje przy czytaniu Starego Przymierza, nieodsłonięta, ponieważ usuwana jest w Chrystusie. Tak jest aż do dzisiaj. Ilekroć czytany jest Mojżesz, zasłona leży na ich sercu. Ilekroć zaś nawróci się do Pana, zasłona zostaje usunięta. Pan natomiast jest duchem, gdzie zaś duch Pana, tam wolność. My wszyscy zaś, odsłoniętym obliczem, odzwierciedlający chwałę Pana, przeobrażamy się na obraz jej samej, z chwały w chwałę, dokładnie tak jak od Pańskiego Ducha.
Pięcioksiąg, Księga Rodzaju, rozdział 42. Pierwsze spotkanie Józefa z braćmi.
A gdy Jakub zobaczył, że w Egipcie jest zboże, powiedział do swoich synów.
Dlaczego oglądacie się na siebie?
I dodał.
Oto słyszałem, że w Egipcie jest zboże. Zejdźcie tam i kupcie nam je stamtąd, abyśmy żyli, a nie umarli.
Zeszli więc bracia Józefa, 10, aby zakupić zboże w Egipcie. Lecz Beniamina, brata Józefa, Jakub nie posłał z jego braćmi, bo powiedział, żeby go nie spotkało nieszczęście. I przybyli synowie Izraela, by wśród innych przychodzących zakupić zboże, gdyż głód był też w ziemi Kanaan. A Józef, on właśnie był władcą ustanowionym nad ziemią egipską. On był sprzedawcą zboża dla całego ludu ziemi, więc gdy bracia Józefa przyszli, jemu pokłonili się twarzami do ziemi. A Józef zobaczył swoich braci, poznał ich, ale im dał się poznać jako obcy i rozmawiał z nimi szorstko. Powiedział do nich.
Skąd przybyliście?
Odpowiedzieli.
Z ziemi Kanaan, aby zakupić żywność.
A choć Józef poznał swoich braci, oni go nie poznali. I przypomniał sobie Józef sny, które mu się śniły o nich. I powiedział do nich.
Szpiegami jesteście. Przyszliście zobaczyć nieosłonięte miejsca tej ziemi.
A oni powiedzieli do niego.
Nie, panie, lecz twoi słudzy przybyli kupić żywność. Jesteśmy wszyscy synami jednego człowieka. Jesteśmy uczciwi. Twoi słudzy nie są szpiegami.
Lecz on powiedział do nich.
Nie, raczej przyszliście zobaczyć nieosłonięte miejsca tej ziemi.
Wtedy powiedzieli.
Było nas, twoich sług, 12 braci. Jesteśmy my, synami jednego człowieka w ziemi Kanaan. A oto najmłodszy jest teraz z naszym ojcem, a jednego nie ma.
Wtedy Józef powiedział do nich.
Jest tak, jak wam powiedziałem. Jesteście szpiegami. Przez to zostaniecie sprawdzeni i jak żyje faraon, nie wyjdziecie stąd, póki nie przyjdzie tu wasz najmłodszy brat. Wyślijcie jednego z was, weźcie swojego brata, a wy zostaniecie uwięzieni i zostaną sprawdzone wasze słowa, czy jest z wami prawda.
A jeśli nie, to jak żyje faraon, że jesteście szpiegami.
Potem usunął ich do więzienia na 3 dni, a trzeciego dnia powiedział do nich Józef.
Zróbcie tak, jeśli chcecie żyć. Ja też boję się Boga. Otóż jeśli jesteście uczciwi, to niech jeden wasz brat pozostanie zamknięty w domu waszego uwięzienia, a wy idźcie, zanieście zboże dla zaspokojenia głodu waszych domów. Potem przyprowadzicie do mnie najmłodszego waszego brata, a potwierdzą się wasze słowa i nie umrzecie.
I tak uczynili. Ale mówili jeden do drugiego.
Naprawdę jesteśmy winni wobec naszego brata, bo widzieliśmy udrękę jego duszy. Gdy nas błagał o łaskę, nie usłuchaliśmy go. Dlatego przyszła na nas ta udręka.
A Ruben odezwał się do nich.
Czy nie mówiłem do was, nie grzeszcie przeciw chłopcu? Lecz nie usłuchaliście. A oto teraz domagają się od nas jego krwi.
Lecz oni nie wiedzieli, że Józef to rozumie, bo tłumacz pośredniczył między nimi. Wtedy odwrócił się od nich i rozpłakał się, a potem wrócił do nich, rozmawiał z nimi i wziął spośród nich Symeona i związał go na ich oczach.
Powrót braci do Kanaanu.
Następnie Józef rozkazał, aby napełniono ich naczynia zbożem i zwrócono im pieniądze, każdemu do jego wora, i aby dano im żywność na drogę, i tak też im uczyniono. Potem włożyli swoje zboże na osły i odeszli stamtąd. A gdy jeden z nich rozwiązał swój wór, aby dać obrok swemu osłu w gospodzie, zobaczył swe pieniądze, że oto były u otworu jego worka. I powiedział do swoich braci.
Zwrócono mi pieniądze. Oto są w moim worku.
I przestraszyli się i drżeli jeden wobec drugiego, mówiąc:
Cóż to nam Bóg uczynił?
A gdy przybyli do Jakuba, swego ojca, do ziemi Kanaan, opowiedzieli mu o wszystkim, co ich spotkało.
Ten człowiek, pan tej ziemi, rozmawiał z nami szorstko i wziął nas za szpiegów przybyłych do jego ziemi. I powiedzieliśmy mu: jesteśmy uczciwi, nie jesteśmy szpiegami. Było nas 12, jesteśmy braćmi, synami naszego ojca, jednego już nie ma, a najmłodszy jest teraz z naszym ojcem w ziemi Kanaan. Wtedy powiedział nam ten człowiek, pan tej ziemi: po tym poznam, że jesteście uczciwi. Zostawcie u mnie jednego waszego brata. Weźcie zboże dla zaspokojenia głodu waszych domów i idźcie, lecz przyprowadźcie do mnie waszego najmłodszego brata, a przekonam się, że nie jesteście szpiegami, ale że jesteście uczciwi, i oddam wam waszego brata i będziecie mogli poruszać się po tej ziemi.
A gdy opróżniali oni swoje wory, oto sakiewka z jego pieniędzmi była w worze każdego. I zobaczyli sakiewki ze swoimi pieniędzmi, oni i ich ojciec, i przestraszyli się. Wtedy powiedział do nich Jakub, ich ojciec.
Osierociliście mnie. Nie ma Józefa i nie ma Symeona i Beniamina chcecie zabrać. Wszystko jest przeciwko mnie.
A Ruben powiedział do swego ojca.
Możesz uśmiercić dwóch moich synów, jeśli nie przyprowadzę go do ciebie. Przekaż go w moją rękę, a ja zwrócę go tobie.
Lecz on powiedział:
Nie pójdzie mój syn z wami, bo jego brat umarł, a on jeden pozostał. Jeśli spotka go nieszczęście w drodze, którą pójdziecie, doprowadzicie moją siwiznę w bólu do Szeolu.
Codzienne czytanie Biblii. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.